Góry nase górecki, pięknie widać. Jest na wschodzie równa moc, jest tu podziwia. Pustynny wirsice, jak wykrzesane,
Tak
dokładnie pozacinane.
Tak.
Hej, góry górecki, porośnięte
Jeszcze brakuje Spokojnie, ale to
parady łowiecki.
Źródełko Józefiny w drodze na Iglicę Skalną z krzyżem.
Być górolem to chluba, jest murowana. Ej, jak
Stroma ścieżka leśna do Iglicy Skalnej w Lądku Zdroju. Mam nadzieję, że już jestem niedaleko Iglicy. Na drzewie oznakowane ścieżki numer jedenaście. Idąc dalej w kierunku Iglicy Skalnej z krzyżem, przecinamy drogę Sarnią. To jest droga Sarnia. I tutaj w pewnym punkcie jest ścieżka przez las. Na drzewie jest niebieski szlak i w dalszym ciągu oznakowany cyfrą jedenaście i w górę do skały, do Iglicy. Leśną, stromą ścieżką. W drodze do Iglicy Skalnej z krzyżem mijam skupisko drzew liściastych, czyli brzuski, buki. To taki charakterystyczny punkt, bo przeważnie tutaj te góry i ten stok porastają lasy iglaste i to już taki charakterystyczny punkt. O ile się nie mylę, to już tutaj po lewej stronie, teraz spojrzałem, jest iglica, do której podążam. W gąszczu drzew, chociaż nie ma liści, ale są bardzo gęste. Trudno tak dokładnie zobaczyć jej kształty, ale to już jest na pewno to. Więc za chwilę tam. Otóż i ona, iglica skalna. Jestem u jej stóp. Jeszcze jestem na ścieżce.
Na samym szczycie widać krzyż. Być może, że z tej odległości nie będzie on wyraźny, ale za chwilę będę nagrywał filmy już z samej iglicy lub z jeszcze bliższej odległości, zanim tam wejdę. I tak jak mówię, tutaj charakterystyczna taka oznaka tego wszystkiego to jest taki mieszany las od tej strony, czyli buki, brzozy, tam dalej. I moja wędrówka dobiega końca. Zaraz ten mój wysiłek wynagrodzony zostanie z pewnością pięknymi widokami. Kierować się cały czas drogą numer jedenaście. Na drzewach są te numeracje wypisane. Można by jednak od tej sarniej drogi zrobić jakiś drogowskaz, bo ścieżek jest wiele i nie znający tych terenów, tych tras, turysta może się pogubić. Ja się sam pogubiłem dzisiaj z tymi ścieżkami. Iglica Skalna z jeszcze bliższej odległości. Jestem u jej stóp. Powoli będę przesuwał kamerę, przybliżał i pokazywał, jak ta iglica skalna prezentuje się z miejsca, z którego ją kameruję, czyli tutaj u stóp jej i przy ścieżce, z której zaraz w lewo skręcę. Kępa drzew bukowych porastająca wkoło iglicę skalną. Jest to jakby taka en- enklawa wkoło świerki, a tutaj mamy buczynę i tam poniżej brzozy.
Tablica na skale. Napis.
Swoich krzyż na giewoncie patrzy pod pole, czy się dobrze sprawują wszystko górole. Ale nawet Ceper wie, że na Podholu
Na zboczu skały brzoza. Proszę zwrócić uwagę, jak to drzewo bardzo chce żyć, ile wypuściło korzeni, jakie są potężne w szczelinach skalnych i nie wszystkie tutaj widzimy.
Góry nasze górecki, pięknie was widać. Jest podzieram na was, jest tu podziwia. Głos inny wirsicek, jak wykrzesany. Ciupazecką dokładnie, Pozacinany. Hej, góry górecki, porośnięte szwedzki, a górol se pasie, barany.
Jestem już na Iglicy Skalnej z krzyżem i teraz mam nagrodę, czyli przepiękne widoki, jakie stąd się rozpościerają na okolice Gór Złotych. Pogoda wieczna, jak słychać, ale mi się to wszystko dzisiaj bardzo podoba. Troszeczkę było wysiłku, ale nie ponad stan. Piękne widoki, ten mały wysiłek na pewno wynagrodzą. A teraz pokażę to wszystko, co, co tutaj można zobaczyć z tej skalnej iglicy. Muszę trochę uważać, żeby mnie wiatr nie zdmuchnął. Widać, są tutaj urządzenia do wspinaczki, czyli jeśli dobrze powiem, jakieś haki, przez które wspinacze przekładają liny, ale nie będę się wymądrzał na ten temat, bo niewiele znam się na tym. Chociaż ten sport bardzo mi się podoba. To już jest końcówka skalnej iglicy. Niesamowicie ciekawy kształt. Przepaść. Mi się wydaje, że to ma więcej jak dwadzieścia metrów. Podane jest, że to ma dwadzieścia metrów, a ja byłbym się gotów założyć, że to ma więcej niż dwadzieścia metrów od podstawy skały. No ale to nie w tym rzecz. Wiatrzysko się wzmaga. Stoję sobie na szczycie iglicy skalnej z krzyżem nad Lądkiem Zdrój. Patrzę na wodne góry i na dalsze pasma Sudetów. Widoki piękne pomimo wiatru, który się wzmaga i krzyż trzęsie się. To są góry i to jest właśnie cały urok gór, że pogoda się często zmienia i to jest piękne. Spoglądam w dół, przepaść. Wydaje mi się, że tu jest więcej jak dwadzieścia metrów, ale nie będę sporów toczył na ten temat. Dotarłem tutaj do tej iglicy, o której jeszcze nie wiedziałem przed kilkoma dniami. Czas będzie chyba schodzić i zjeżdżał do wiatru.
Spróbuję przybliżyć pasma górskie, jakie stąd widzę.
Pięknie was widać, jest rovna was, jest tu podziwia. Pustynny wirsice, jak wykrzesane, ciupazecką dokładnie pozacinane. Tej góry górecki, porośnięte smecki, a górol se pasie, barany łowiecki. Tej góry górecki, porośnięte smecki, a górol se pasie, barany łowiecki.
Zszedłem już ze szczytu Iglicy, pora kończyć. Piękne wrażenia, piękne widoki. Jeszcze ostatni rzut oka i obiektywu kamery na ten ciekawy szczyt z krzyżem i w drogę. Iglica Skalna nad Lądkiem Zdrój, Iglica z krzyżem ma swoją ciekawą historię. Historię sięgającą do czasów Napoleona. Wszystko to opiszę pod filmem.